Hej, witajcie, z tej strony Gabor, a to jest kolejny odcinek z Minecraft S C P i tak jak jeden z was, widzów, któremu gorąco za to dziękuję, powiedział mi, że powinna być taka rzecz jak na przykład save i na przykład A B to miał jak zaczynał, bo też nagrał Minecrafta S C P, i- ale ja tego nie miałem i to podobno save'uje właśnie. Tylko ja mam to jednorazowe, dobra, może być jednorazowe. Eee, I to podobno save... Postanowiłem podgłośnić też lekko grę i widać nie był to dobry pomysł. Eee, poza tym muszę sobie wziąć więcej tego, najlepiej to weźmy sobie tego ze stacka, bo że to był Ender Perła, co było, co nie? Ender. Może być szesnaście. W razie czego sobie dorobimy. I powinniśmy mieć to na początku, ale nie mamy, dobra. Mrugacz! Nie za dużo cię, za głośna jest ta gra. Przepraszam za ten nieogarnięty początek, ale... Jedziemy dalej. Dobra. Mrug. Mrug. Cześć, mrugacz. Bajo. Have a great time. Skirt. Eee, mrugi, nie przesadzasz, aby? Kaczuchy. No, zamknij, dobra. Cześć, kaczucha, dobra. <clears throat> Uff. Już te dźwięki. W ogóle tu chyba powinienem, powinienem wejść właśnie po Night Vision Goggles, dobra. Eee! One chyba nie są jeszcze nastawione negatywnie, dobra. Zamkniemy to. Mamy chyba drugą parę Night Vision, dobra, mamy drugą parę Night Visions. Do komputerka chyba wejść nie możemy, jeszcze sprawdzę. Mamy trójkę, raczej trójka nie powinna nam na to pozwolić. Właśnie czwórka. Gdzie są karty w Heavy? Karty w Heavy są w tym... Mm. Mogę to zamknąć. Karty w Heavy są w... W tym, no jak to się nazywa? Kurczaczki pieczone. Karty w Heavy są w takim... Tesla, szybko. Cholercie, nie śm... O, jeszcze córę mi tu chodzi. Czy to jest... Czy to jest light? Boże, no. Znowu plaga. Te S C P-ki spawn rate ich jest przeogromny. Nie będziemy, idziemy. U Nieśmiałka, dobra, czyli się wracamy. To nie chcę iść do Nieśmiałka. Trochę pozapominałem mapy. A mam nadzieję, że wy nie zapomnieliście tego, żeby wbić na Discord twórców, które oczywiście macie w opisie. I mam nadzieję, że niego wbijecie. Piątka. Boże, piątka. Czyli muszę wrócić się. Gdzie jest Cure? Cure, jesteś tutaj? To jeszcze mógłbym wrócić do Lighta, żeby poulepszyć karciochę i w ogóle. To jest nieśmiałeczek. Pierdzielaj. Jest Tesla.
Uff, myślałem, że będzie uff. O nie, nienawidzę go. Ale jestem ciekaw, jak on działa. Dobra, ten S C P, o ile dobrze pamiętam, polega na tym, żeby się na niego nie patrzeć. O kurde, pod... Nie, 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 ja wiem, że ty lubisz. Jak się używało dokumentów? Nie pamiętam, jak się używało dokumentów. Właśnie, bo w ogóle tak swoją drogą e, Game Mode dwa miał być. O właśnie. Nie miałem niszczyć bloków. Jest tu coś? Kurde, no chcę wyłączyć. Chcę... Ała! Ile to mnie będzie biło? Chcę kliknąć tą dźwignię. No nie mogę klikać dźwigni! Dobra, zejdźmy tam na dół. Trochę dostałem w papę. Nie mam też, kurde, tego. Dobra, oczywiście sobie wczytamy to później. Yy, bodajże, żeby wczytać, trzeba umrzeć, tak mi się wydaje. Nie, zaraz zobaczymy. A tak to chcę zejść tutaj i zobaczymy, czy w tej trumience coś jest. Bo to jest S C P True. Bez gówna. Jak będziesz łaził, troglodyto? Przecież ja go tu nie wyminę. Pieprzony łazarz musiał się pojawić. Dobra, i czemu w ogóle chyba nie powinienem się patrzeć znowu? To jest ten gatunek S C P na którego się nie powinienem patrzeć. Nie, po prostu nie mogę tu wejść. A nie wiem, a może w Google'ach będę mógł? W Night Visionkach? Swoim w Night Visionkach, nie wiem, bo o ile dobrze pamiętam, to na tego S C P K nie powinno... Kurde, ale... Muszę tu dźwignię kliknąć. Dobra, już nie będzie nic mi robił chyba. Zmieńmy sobie te Google. I save'nijmy sobie, dobra, jedziemy. Eee, trzeba dźwignię kliknąć i tam jakaś karta była, obawiam się, że to była też trójka zwykła, ale może to była czwórka, nie wiem, idę zobaczyć. Mm, zabijesz mnie? Dobra, nie ma sensu tu wchodzić, czat, nie ma po prostu se- Dziękuję za suba, jeżeli ktoś jest na live'ach, to wie, że ten dźwięk oznacza subskrypcję. Dobra, ee, czyli tam nie ma sensu chodzić, tam jednak był jakiś dokument i była jakaś karta. Entrance, do entrance'a potrzebuję piątki, dobra, trzeba wrócić do lighta. Trzeba totalnie wrócić do lighta. Szybko sobie pobiegniemy, na szczęście no plagę już sobie odpuścił chyba. Pobiegniemy sobie do lighta, wywalimy sobie gościa z dzwoneczka, bo mamy dzwoneczek, wywalimy go sobie. W lepszarce oczywiście, trzeba tam dać na kers bodajże. I jeszcze chcę zobaczyć, czy maska działa.
Yy, czy jak się walnie S C P jeden cztery dziewięć dziewięć do tego, do... Mm, do ulepszarki na Curse, to ciekawe, czy coś się stanie albo na Fine, zobaczymy w każdym bądź razie. Na pewno. No i sobie trochę potestujemy, co te S C P-ki dają w tej ulepszarce. Gdzie ja jestem? Ej, tu mnie jeszcze nie było. <laughs> Dobra, przypadkiem gdzieś trafiłem. O, Plageusz, dobra, to trzeba kliknąć, tylko tu potrzeba tak, tu potrzeba czwórki. I tu bodajże, o właśnie, hazmat suit. Mam hazmat suit, dobra. I cię trzeba zamknąć. O, przestało dymić, dobra. E, tam potrzeba czwórki, ale czy tu coś nie leży? Tu oprócz guzika chyba nic nie ma. A co robi guzik? A, zamyka drzwi. To ja chcę otwarte mieć drzwi. Hazmat suit sobie możemy zdjąć oczywiście. Dobra, czyli okej, czy już... Kurwa, jeszcze Plageusz. Mam nadzieję, że to mnie zaprowadzi do jakiegoś konkretnego miejsca. E, czyli plagę zombie mamy zam zamkniętą, to jest S C P zero zero osiem, to bardzo dobrze, czyli możemy... Czy my zrobiliśmy kółko? Jak my w ogóle... Co? Nie kojarzę w ogóle, w jakich my miejscach jesteśmy. Dobra, to jest fajne miejsce. Tu chcemy wejść, ponieważ tutaj jest schowek z apteczką, z właśnie z kartą jakąś, z dwójką, to jest mi ona niepotrzebna, i z jakąś skrzynką. Tam coś leży, a jak się tam dostać? Kurde, nie dostanę, ale tam coś leży. Tu, oj, tu ile pamiętają nieliczni, było wejście do tego. Tutaj się uciekało w S C P Isolation, jeżeli pamiętacie. Właśnie trzeba było znaleźć windę. Do Plageusza możemy zjechać. A co tu jest dalej? Dobra, czyli w końcu... Dobra, rączka się w końcu przydała. Dobra, to to możemy wziąć już wywalić. Dobra, mam sześć zero cztery dziewięć teoretycznie. A ile my zdobymy? Ja chciałem iść do Lighta, poszedłem do jakichś zupełnie nowych... Aż komora. Bo nie pojawił się mrugacz na szczęście. Maintenance room. No tutaj wejść nie możemy, to jest zablokowane. Wiecie co, zasejwnijmy sobie, bo dawno nie sejwowałem. Jakie my miejsce zwiedzamy w ogóle? Chciałem iść sobie do Lighta spokojnie, a patrzę, jesteśmy w cały czas nowych miejscach. Tej, poczekajcie, podgłośnię wam trochę grę. Macie ją trochę cicho, dobra. Misio? A, D N A, dobra, mamy D N A. Dobra, czyli dwa skanery D N A mamy z głowy.
O, spiczowany plagusz oczywiście. Przejdziemy sobie tędy. Chcę zobaczyć, czy zero... Boże, zero. sześć osiem dwa tutaj siedzi. Jest karciocha, jest haszkomora. Nie pamiętam, jak się używało tego, nie pamiętam, jak się używało. A, tutaj się chyba dawało, tak? A, tutaj się dawało, dobra. Mam już powoli pełny ekwipunek. To dobra, ale tam jest Plageusz, to ja nie wiem, czy Plagiusza my jakoś ominiemy. No jest śmiałek, to tym bardziej. Zasejwijmy sobie. O, jest, on jest tutaj na schodach, dobra. Zmieniamy zdanie, idziemy tędy. Czyli do sześć osiem dwa chyba nie da się wejść, przynajmniej nie widziałem żadnego przełącznika. Może nie było przełącznika, ale znajdziemy łącznika. Gdzie jest plaga? Tu jest plaga. Ma plagi? Cześć, Plagusz. O kurde. On ma, on ma downa, tak zauważyłem. Ale to sobie odpuścimy póki co, zamkniemy tego plagusza, żeby nam nie przeszkadzał. Weźmiemy to. Spoko. O Jezus, nie tak. Co tam jest? Entrance, drugie przejście do entrance'a, dobra, warto wiedzieć, czyli tam nie idziemy tak czy siak. O, nie straszny. Coś mi się wydaje, że A I mu się poprawiło. Jeszcze Łazarz, zajebiście. Jest zajebiście. Maintenance room tu nie możemy wejść, dobra, wracamy się hardo. Haszkomora insta. Dobra, wróciliśmy się, zamknij to. Gdzieś idziemy. Będę często sejwował. Light? Boże, ja się totalnie pogubiłem. Nagle jest light, dobra, mam w razie czego lighta, żeby sobie kartę ulepszyć, choć coś nie mo... Ile mam? osiem, dobra. No, close it. Dobra, do maintenance tunelka pójdziemy sobie. Zjedziemy sobie, ponieważ tam będzie S C P pięćset yy, oraz będą te pierdolniki chyba. Pozwiedzamy. Mamy na szczęście... Szybko. Już? Już, on jest tak szybki. A nie mam sprintu. Nie mam sprintu, on jest chyba szybszy. osiemdziesiąt siedem B, dobra, może być. You unlock something very special. Dobra, jakiegoś specjala odblokowałem. Sztos! Za osiemdziesiąt siedem odblokowałem, to akurat wiem, bo było napisane, ale Kajon jest, to ja nie wiem. Dobra, odpuścił sobie chyba. Zdążę? Zdążyłem chyba. Zdążyłem, dobra, już myślałem, że przejdzie przez to.
LOL, działa! A, to sobie zrobiłem po prostu dłuższą taryfę ulgową, spoko. A to? Tesla Gate. Czy tu będzie... To sobie zostawimy, to też sobie zostawimy. Czy coś jeszcze z takich rzeczy mogę tu wziąć? Niekoniecznie. Aktualnie pierścionek. Nie, nie chcę go zakładać. Na plagę uszy sobie pierścionek zostawimy. No, jeszcze raz. Hmm. To mapa mało mi daje. Dobra, jesteście wy tutaj, śmietniki. Kurde, chciałbym tam przejść. Czy my jesteśmy przy tym? Tak. I tu jest light. Tak, tu jest light. Dobrze pamiętam? Piątka, Boże. Gdzie można znaleźć łazarza potrzebuję? Łazarza potrzebuję na Insta. Dobra, pójdźmy sobie do ulepszarki. Cofnijmy się trochę progresowo i szybko do ulepszarki. Spierdalaj. Dałem radę. Jestem totalnym kossakiem. Wal się na ryj, gostek. Gonisz mnie, kurde, tam nie mogę pójść. Jezus, ten spiczowany głos albo jest w kij creepy, albo jest dziwny. God damn, dajcie mi ulepszarę. Gdzie jest ulepszarka? Jeden. Kurwa. Nie gadajcie, że dam radę go jakoś ominąć? A nie ma go tu, znikł sobie albo gdzieś sobie poszedł. Wiecie co, ja co po prostu ten... O, dobra, to było to. Czy musimy się wrócić? Ja co nowy odcinek będę sobie odnawiał T T. W ogóle zapraszam was gorąco na Discorda twórców. Oczywiście link zaproszenia macie w opisie. Tam jest dużo generalnie newsów. Chciałem przebiec obok niego. Dobra, mamy save w razie czego. Zapraszam was gorąco na Discorda twórców, bo tam mega dużo zajebistych informacji jest dotyczących właśnie projektu. Bardzo gorąco was tam zapraszam. Mam nadzieję, że no, no że wbijecie, kurde, bo... Bo mi płacą za to. Nie no, nie płaci mi nikt, ale, ale mógłby, <laughs> kappa. Więc generalnie zapraszam na tego Discorda i zobaczymy, co jest tutaj. Czaszka, dobra, czy ja pamiętam, gdzie to jest? Surveillance, dobra. Gdzie jest ulepszarka? Tutaj skręć, dobra. Nie, zabi- nie uderzył mnie na szczęście. Czy ja tu gdzieś nie miałem dostępu kiedyś? zero dwadzieścia pięć, cztery dwa siedem, no dobra, to wziąłem wszystko. Wypier papier.
Dobra, więc ja czatem mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja poza odcinkami sobie ulepszę karty i się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam na Discorda twórców, na mojego Discorda, grupę na Facebooku, serwer Discord, fanpage, Instagram oraz łapkowania, komentowania, subskrybowania, yy, udostępniania, dzwonkowania. Wszystko się z wami żegnam. Cześć, cześć.